O kurwa, mocne. <laughs> U nich kurwa na filmiku to wielbłądy chodzą. <laughs> Ja pierdolę. Co to jest w ogóle? Gdzie ja kurwa trafiłem? Już się chyba zgubiłem w internecie. O kurwa, jesteśmy. Tu są jakieś ślaczki w ogóle. O co tu chodzi? <laughs> Język ślaczkowy. O, ale jest po angielsku trochę. Fajnie, jakbym coś widział, serio. End life. Kurwa mać. Co tu się robi? Idziemy tu. Man, man. Hello. Hello, man. Hello.
ايش تبي؟
Hello, you have a nice mięśnie, you know. Patrzcie, opresor tu jest. Zajebiemy to.
حق مسعف ما يصير حق مسعف.
Elo, kurwa. Jak się lata opresorem? No i zajebiście. Nie wiem pod którym... O kurwa, coś chyba zepsułem. Fajnie, żeby jakbym coś jeszcze widział. No bo to nie jest opresor, to się chyba inaczej nazywało. Ale fajnie, bo da się latać. Co to jest? F5 kliknijmy.
كيف ارجع؟
يلا يلا
O kurwa.
خلاص ما أبغى. كيف ارجع؟
جميع حط mute وصف على الباص يا اخوان.
خلاص ما أبغى عليك.
ما تبي
بزد بزد.
Allah Akbar!
بزد وينك؟
هني هني قدامك.
تعالي تعالي جنبي.
ارفع يدك ارفع يدك.
ابعد يا دب. تعالي جنبي.
ارفع يدك.
يا دب ابعد.
باي.
My bot.
Dawaj kurwa łódkę.
انجز انجز.
Dawaj dziwko łódkę. Dawaj łódkę. O, płyniemy łódką. I o co tu chodzi? Kurwa VDM.
Kurwa, tu się roleplay kurwa odgrywa na tym, że się łódką płynie, czy o co tu chodzi? Bo ja serio, nie kumam totalnie. Jakieś pociągi respią. Płynie się kurwa łódką, znaczy skuterem wodnym. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Jakoś nie no, naprawdę, to jest pojebane. Aha, ja już rozumiem, o co tu chodzi, patrzcie, to jest event jakiś, płyniemy łódką, a oni do nas strzelają tam, widzicie? Ja wiem, że tu się nic nie renderuje, no bo kurwa tu jest, ja ciężko, żeby coś się renderowało, jak ja nawet sam siebie kurwa nie widzę, ale to chyba norma. Ale wygramy ten event, widzowie, ja wam pokażę. O nie.
يلا الطريق الى الفوز يا شباب، الطريق الى الفوز.
Hello, hello.
يلا خلا الخلا الخلا الخلا.
Where are you from? Where are you from?
امارات.
Emirates? Emiraty Arabskie ten.
Yeah, I'm Emirati Arabski too.
Nice. I'm from Poland. You know what is Poland? O, widzimy się, jesteśmy łysi. Man, you know what is Poland?
Yeah, I don't know Poland, no.
I don't know. Kurwa, Tusk, Kaczyński.
No, no.
Kurwa mać.
E puta! E puta!
Ała, ała!
Estamos singala. E puta madre.
A can you say... O kurwa.
E puta madre.
Can I ride with you, please?
E puta madre.
No ty...
Puta madre.
Kurwa. A can you say kurwa?
Puta madre.
Can you say kurwa, please?
Puta, puta madre.
No to się pierdol. Idziemy zajebać komuś łódkę, bo strzelają. Ej! Zabili mnie. No nie, no i znowu to samo, nie wiem, jakiś chłop mnie kurwa przejeżdża. I znowu 5 minut czekać, bo nie wiem, jak się tepnąć na szpital. Ja pierdolę, nawet się za kosmitę nie przebieram, bo to nie ma sensu. O, już się irytuję.
O, przyjechał ktoś. Hello, hello. Ale z kurwa TikToki oglądałem. O, thank you. I love you.
Fuck you too.
Co on powiedział? Fuck you too. Niemiło chyba. Patrzcie, co oni tu mają, to od razu widać, że to jest Afryka, albo ten, Dubaj, czy tam... Jak to się nazywało, jak mówił tam ten synek. Nie, dla mnie to i tak będzie Afryka. Idę im dać 2 litry wody, kurwa. Nie no, nie przejeżdżaj mnie, proszę.
A?
Hello, hello.
شو؟
Nice outfit, nice outfit.
ألفت شو ألف شو تقول أنت؟
Ten, how I can get a gun, you know? Gun. Puf, puf, pif, paf.
ايش قاعد يقول؟
I don't understand your language.
Admin, admin. You so I don't understand.
Au!
كم؟
VDM, idziemy na rządowy.
Where you from?
Poland, Poland. Au!
What Poland? What Poland?
Au!
Come, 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 recover.
Okej.
Come, come.
Wait, wait. I'm coming.
I don't
How can I get gun?
Gun?
Yes, yes, gun.
Wait, I will give you.
You give me gun?
Yes.
Okay, okay, how can I get a car? Car, you know?
Money, money, garage.
Vehicle, vehicle.
دقيقة. 1 minute, 1 minute.
Okay, I'm waiting.
Admin. Admin.
سم أبوي.
شوف هذا ايش قاعد يقول يا اللي جنبي يتكلم.
O kurwa, oni mówią ślaczkami.
علق علق علي علق.
Talk, talk, talk.
Hello.
Wait, wait.
You been revived by admin?
You are مخطوف and the door مسكر gun new.
Ja pierdolę.
كيف؟ You are مخطوف مخطوف.
Machto?
مخطوف مخطوف. You know مخطوف, you are مخطوف.
No, I don't know what is machto.
I will go do scenario. You gun.
Okay. How can I music off, you know?
Music off. Okay, wait.
Oh, thank you.
Nie no, typowy kurwa człowiek, który jeździ BMW. Patera, patera.
ما أعرف أسوق.
Co, mamo?
يا أخي علق.
Jaką?
هذا
Nie mogę teraz. No potem, mamo. Rozmawiam teraz z Afryką. A ja nie wiem, kim jest Monika. Dobra, mamo, zostaw mnie teraz.
Come.
Już chwila, don't hit me, please. Dobra, mamo.
I give you gun, come.
Okej, I'm coming.
Wait.
Nie wiem, mama mi jakieś zrobi, każe zdjęcie z włosów robić, jest nienormalna chyba.
Admin.
هلا.
عاد تعطي هذا سلاح.
ما راعي.
Hello, admin.
هذا ما أدري ايش قاعد يقول إنجليزي يا أخي.
ما أقدر أعطي سلاح لأن في
سيارة سيارة وين بطلع سيارة وين؟
في سيارة.
Pirajala. Jak tu mieć swojego wielbłąda?
على العموم ما أقدر افيدكم، روحوا أقرب جراج طلع لكم سيارة، استأجروا.
ايش قاعد يقول هذا؟ Come come I give you gun wait.
Okej. Please don't kill me.
Sorry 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 sorry. I am sorry.
Okej.
How I can give come me to? Wait, wait.
I have a water.
You want water?
No, you want water?
Need no need no.
To mu damy trochę wody. What are we doing?
I am wait.
Okay.
Take take take.
What?
I don't have ammo.
How can I...
No.
Kurwa, nie wiem.
حقيبة. I died. I موت.
<laughs> What the fuck? Man, why you do this?
شوف.
آسف آسف آسف.
Why بدم؟
My friend is die now. Please help him.
Sorry sorry آسف آسف.
He said sorry, sorry.
Help, help my friend, please. Help my friend.
Call admin.
Help my friend, please. Please don't die. Don't die, please.
السلام عليكم.
عليكم السلام.
Can you help my friend, please?
هذا سوالي بديم أدمن.
طيب بطلب لك مسعف إذا ما جاء. عندك تصوير؟
ما عندي.
بطلب لك مسعف إذا ما جاء.
O kurwo. VDM, idziemy na rządowej.
<laughs> No nie, no co jest? Kurwa mać, znowu leżę. Help me, help me. Please help me.
يبغى ال help، خليه خليه، انا help you.
Help me, please.
خله خله خله.
You so scared.
خلاص جاك admin، جاك admin.
Okay.
يقول لك
Today is Halloween, you know what is
يلا ساعده ساعده.
انا عارف.
Halloween?
يقول لي you okay.
What is it?
سيارتي وديني محل الجراج، محل جراج.
Halloween, yes, Halloween.
Halloween, yeah, Halloween.
خلك صح.
Today is Halloween?
Yeah. No, yesterday it was.
Yeah. You
Okay, man, where are you from?
Saudi, and you?
are drink alcohol. You are drink alcohol.
I'm from Poland. Please don't, don't, don't.
Poland. No, no, no. But no, I don't.
I didn't take it battery.
Don't, bro, please.
Just اطلب admin، اطلب admin يا قلبي.
You drink alcohol.
خمس chat.
Yeah.
Please, don't rape me.
الحمد لله. No, no. No, no. To chat, just that. Yeah, you are from Poland?
Yes, yes, I'm from Poland. I love your country.
Thank you. You are welcome here.
Thank you very much.
Please don't kill me.
No, no, no one will kill you.
Don't kill me, please. Okay. You wanna ban me or something?
What?
You wanna... No, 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 nothing.
Oh my friend, come come.
Oh, my friend, hello.
Hello hello, come come.
Come come. مليان سيارة، تمام.
Yeah, go, go with him, go.
Okay, okay, goodbye. <laughs> Idę z łysym.
تعال تعال معانا تجي خوينا.
Hello, my friend.
Hello hello, come. We are have friend two here three.
I'm coming.
تعال تعال يا خوي تعال. عاد نركب ولا؟
Halloween, Halloween.
يا اخي لا تخطفني يا اخي. يا اخي لا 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 تخطفني يا اخي.
Come اركب اركب،
Ooh, nice car.
ترى Come come
come اركب اركب.
Where?
come, I am here. This is خطف you.
Yes, come come اركب.
Here?
Don't go with him. He will kill you.
لا ما في خطف you، والله ما في خطف you.
Okay, okay, I go with my friend. I go with my friend.
Come come. I am friend, come come.
He will kill you.
No, you wanna rape me or kill?
He have gun.
No, I swear no kill you.
<laughs>
You who kill you?
He lies, lies, lies.
الله يعينك.
Where we go now?
This is no car good.
We go to black market buy gun.
My car.
Gun.
Okay, okay.
ابعد لا تصدم انت.
Where black market? Wait. لا.
You die, you die.
What are you doing?
Come come
Wait. Where black market?
Please don't kill me.
I want.
me. Come with me. Come with me.
I no kill you.
I am very
No, I go with
He will kill you.
good. Come.
my friend.
He will take you. رهينة رهينة.
<laughs> Kurwa mać.
You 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 you.
خلاص خلاص خوي، هذا خوي خلاص.
You ذبح you you kill you.
Kłócą się, Afrykanie. A czemu oni to w ogóle samochodami jeżdżą? Nie, ja myślę, że oni tu na wielbłądach będą popierdalać. Jak jest... Camel to jest wielbłąd, bo ze ślubówkę. Znaczy nieważne, kojarzę po prostu. No. Can I get camel? You know camel. It's animal.
Yes, camel, camel, desert in desert.
Your country is riding on camel?
Yes, and هذا what? Yes.
You have your camel?
You want camel? I have here.
You have a camel?
Yes.
It's nice. <laughs> Chłopco ma
Wait. يا خوي.
هلا.
wielbłąda swojego.
كيف حالك؟
خير.
ترى شو اسمه، تعرف هذا اللي راكب معاي؟ شوف هذا اللي راكب معاي.
إيش فيه؟
إيش رأيك نسوي عليه سيناريو بنك؟
<laughs> Po jakiemu? Chłop wygląda jak małpa.
والله ما لي خلقهم.
Can I... Wow, can you give me this, please? Patrz, zajebał kogoś.
هي والكلي.
Bez skrupułów kogoś rozpierdolił po prostu.
I will طلب admin.
هلا طلب admin.
Admin يا قاعد يسوي فيديو ورا، قاعد يطلق.
Hello, samiczka.
عندك تصوير؟
عند بس قاعد يطلق ورا، شوف هناك.
Samiczka.
وينه؟
عند البنك هناك ورا.
You wanna umówić się ze mną, ten, randka.
داخل البنك قاعد يطلق علينا داخل البنك.
تمام.
You are a girl?
No.
Wait wait wait.
Okay, I'm waiting. It's your girlfriend?
واسحب عليه، اسحب عليه. ها هي السجن. You
On nie potrafi prowadzić, widzowie.
have gun?
What?
Hello, you have gun or no?
I don't have gun.
Hello, you have gun or no?
How can I check this? No, I don't have gun. Chyba. Nie wiem nawet jak on jeździ w ogóle, jak jakiś popierdoleniec. No dlatego kurwa w Afryce jeżdżą na wielbłądach, a nie samochodami. Hello. O, no i widzicie, kochana. What the fuck? O, it's... What the fuck? Where are you now? What the fuck?
Oh, hello. Thank you, man. Thank you, thank you.
اه okay، عندك.
ايه سحبت.
سحبته مني.
انسحب من يدك.
You're good?
Hello, yes, I'm good, I'm good. Thank you.
ما عندك مايك. المهم عرفت انه يبغى سحب لأنه تحت
I don't understand your language, you know?
اي كنت بنزل سيارة، عرفت؟
I don't understand your language.
خلاص عندك كمل معه. <laughs>
How can I get camel?
اي ما عليك.
Co jest, kurwa? Nie, chłopcy ze mną po całej mapie lata. What? Where? No, czemu, kurwa, ja tutaj jestem?
Come, come, come.
Okay, I'm coming.
4 minutes.
Please don't kill me, please don't kill me. I don't have money. I have some water. <laughs> Oh, nice! Can I drive this?
You can take it.
Yeah, thank you.
Good. Enjoy.
Oh my god, thank you. Kurwa, dostałem nawet samochód. Ale to zapierdala sympatycznie.
ممكن تطلب مسعف الله.
Co jest? Co jest? Ja nie mam propów, ja tam nie mogę wjechać. Wait, wait, wait! It's you? It's you? Oh, sorry.
اسمعني حبيبي.
It's you, my friend.
اسمعني.
What do you mean? What do you mean? You wanna fight?
اسمع.
You wanna fight?
تعال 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 بعيد، تعال بعيد، تعال تعال.
You wanna fight?
وخروا.
You wanna fight? Chodź, chodź, chodź się bić, chodź.
تعال تعال.
You wanna fight?
يلا
Chodź, chodź się bić, kurwo.
تعال.
No właśnie. Tak myślałem.
ول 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 ول.
Co jest? Ja tu nie mam propów nigdzie. O, tu jest rondo nagle się pojawiło. Kozacko. Nie no, co tu się odpierdala?
Hello. Why you take him?
هذا هو وصل وصل.
Please, please, don't. Kurwa.
ايه يا عم سنة بتيجوا؟
Jestem zakuty. Please help me, help me. No, what the fuck? Where I now?
يا واحد واحد.
Where I now? Oh, hello! Samiczka! Nie wiem jeszcze, jak to by się coś ładowało. Hello!
انسجنت.
Why you delete my car? Co tu się odpierdala? Siema, samiczka! Umówimy się może ten coś na kawę potem albo idziemy gdzieś razem.
يا واحد واحد.
Bardzo ładny masz głos. Bardzo lubię takie kobiety jak ty. Co myślisz o mnie? Myślisz, że może coś z tego być? No wiesz, kilometry nie istnieją, nie? Ja mogę, możesz do mnie przyjechać na swoim wielbłądzie. Ja ci dam trochę wody, jakbyś chciała. Co ty na to?
تسمعني؟
Smali? Nie, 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 nie smali.
تسمعني؟ طفي ال voice chat وشغله.
اسمعك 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 اسمعك.
Do you have your camel?
طفي ال voice chat وشغله.
What? You have nice eyes, serio. Masz ładne oczy. Umówimy się, proszę. Ja cię wezmę na randkę.
ادخل الإعدادات في ال voice chat وشغله.
I don't understand you. I'm from Poland, you know what is Poland? Kaczyński, Kaczyński.
على كل إذا ما راح تتكلم راح أسجنك على طول. VDM تمام.
Dobra, spierdalam, chcesz mnie porwać. A odkujesz mnie, proszę, samiczka. Halo, samiczka. Odkuj mnie, proszę. Co jest? Bana na 5 minut za VDM-a. Nie no, ja nie chciałem nikomu zrobić krzywdy. Dobra, nie, idziemy stąd. Widzowie, jak chcecie więcej takiego kontentu, to 500 łapek w górę.
بطيء عشان تنعش نفسك.
Idziemy. O, patrzcie, jestem nagle gdzieś tutaj. Nie, co jest? Dobra, nie, pierdolić, to serio. 500 łapek w górę i idziemy na jakiś brazylijski serwer albo gdzieś indziej, gdzie może być jeszcze ciekawiej. Więc ten, nie? Zostawcie też subskrypcję i link do Discorda w opisie. Na razie. Elo.